Hejka, witajcie w nowym odcinku z Sowietów. I tak, ostatnio wybudowaliśmy ciepłownię, bardzo potrzebną. Niestety jeszcze pracowników tak ciężko mi trochę ich się wysyła, bo część pracuje, część nie pracuje. No i jeszcze pomniki żeśmy wybudowali. Także mam nadzieję, że nasz wpływ na tą niską lojalność się to zmniejszy, w sensie, że będzie większa lojalność ich. Na razie mamy 21%, zobaczymy. No i musimy przetrwać zimę. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu jesteście na bieżąco z odcinkami, nic wtedy nie przegapicie. I mam nadzieję, że dzisiaj albo weźmiemy się za farmę, albo zobaczymy jeszcze. Tu widzę, że nie wiem, co to jakieś zniszczenia, czy co. Co tu się wydarzyło, ale... Bo mamy jeszcze problemy trochę z węglem i może się też pozbędziemy dzisiaj kredytu, zobaczymy. Chociaż myślę, że jeszcze chyba poczekamy, bo 400 tysięcy właściwie byśmy byli w stanie. Mamy jeszcze dolary. Tutaj widzę, że produkcja idzie. Jak tam ludzie marzną, nie marzną, oby nie. Ładnie nawet to się trzyma, muszę przyznać. Tutaj tu możecie mi też doradzić, czy... A, jeśli lojalność nie jest nieznana, no dobra. Trzeba zbudować w takim razie... Gdzie to miałem? Służbę bezpieczeństwa. Otóż to. Tylko to kolejne jest... Dobra, wiecie co, chyba małą zbudujemy mimo wszystko, bo nie stać nas na to. A weźmiemy sobie to, zbudujemy może tutaj. Tylko czy to się uda mi? Albo z tej strony? Kurczę, przydałoby się, nie ukrywam. Wydaje mi się, że ten budynek to też jeszcze tam starczy jakoś. Dobra, niech będzie. I jego wybudujmy tymi dolarami w sumie. Pojazdy też się jakieś zakupi zaraz. Zobaczymy właśnie. Brak... Jak tu? Właśnie z... Ludzie dochodzą stąd? Dochodzą bezproblemowo, okej. Autka macie takie, a za dolary... No tymi będziecie jeździli? Kurde, mamy w sumie te dolary. Dobra, niech jeżdżą garbusami, co mi tam. Okej, zaraz zobaczymy, tu na pewno pójdą jacyś ludzie do roboty. No i zaczną jeździć. Potrzebujemy to, aby określić... No dużo tych ludzi. No proszę, nawet się nie spodziewałem.
Bardzo dobrze. Dzięki temu będziemy wiedzieli, wiecie, jaki kto ma tą... O, idzie do góry. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. O to mi chodzi. Jak tu... Właśnie, jeszcze muszę popatrzeć, bo jak jest zima, to są problemy z węglem. Niestety. Jak tutaj? To jest spalarnia, sorki. Dobra, myślę, że może być, aczkolwiek nie wiem, czy coś tu przyjedzie. Weźmy im, zakupmy manualnie z trochę ton. Ta, niby to jest blisko, powiem wam, ale jest bardzo niefajnie tu. Źle tu zbudowałem na początku i to się mści na nas. A węgla przecież tu wystarczające jest. Tu są dobre te złoża, bo mamy... Nie pamiętam, ile tu było, ale... Przepraszam, tu jest to, sorry, 57%. No to trochę jest, nie? Tak samo z tym. To powinno być, żeby to się mogło odkładać, ale no cóż. Te cegły to taki pic trochę na wodę. Mówię, miasteczko ruszy, tylko musimy spłacić ten kredyt i na spokojnie, bo tu mamy już prąd. Mam nadzieję, że będziemy mogli też dojechać tu samochodem pierwsi pracownicy, ponieważ zapomniałem, że no jak tu mają w inny sposób się dostać, ale wydaje mi się, że po tych drogach mogą. Także luz. Oho, problem z ogrzewaniem. Już ktoś, coś. Ile jest stopni? O, w mordę minus 18. No, mam nadzieję, że... Oho, zaczyna się. Zaczyna się śmierć dziecka. A to nie jest nic dobrego. No właśnie, nie ma pracowników. Kurde, no. Gdzie tu jest ten samochód? Po to to właśnie zrobiłem, aby ludzie ogarniali. Jedzie ten... Nie, gdzie on jest? Niech zabiera, bo nie będzie za fajnie. Na razie są 3 tylko śmierci, niska lojalność, ok. Wzrosła na 23% nawet mamy pokazane. A, nie mogę tego zablokować. Dobra, niech jadą, niech jadą, bo potrzebujemy koniecznie. Jak tutaj będzie, to no tu jest akurat... O, dobra. Widzicie, trochę już tych stopni jest tego i nie ma problemu. Zmieniło się to. Dobrze. Tu ostatnio też była dyskoteka parę odcinków temu, ale... Jak tutaj mamy, no ładnie, ładnie. No i zastanawiam się właśnie, jak z badaniami. Wpływ radia zaraz zakończą. A tutaj niech zrobią, nie wiem, panele słoneczne na przykład. Naukowców, nie ma wykładowców, no to albo pewnie tutaj poszli.
No nic, niech sobie... Dobra, nie jest źle, nawet możemy mniej ich dać, żeby więcej uczyło. Tutaj też, no kurde, znowu jest... Ale pracują. No nie powinno być tutaj z tym problemów. Wpływ radia, dobra, genialnie. Bierzemy kolejną rzecz. Co by tutaj zrobić? Kurczę, fajnie było samolotem tu zwozić tych ludzi, ale... Może to na przyszłość akurat tak będzie. Jak tam liczba zgonów? Nie no, nie jest źle, naprawdę widzę, że odżywa nam to miasto. Jest bardzo dobrze. Brak możliwości picia alkoholu. Nie, nikt nie przesadzałem. Przestępczość, to mnie trochę martwi. Ale no więzienie jest. Komisariat, funkcjonariusze też są. To samochody stoją, więc za dużo tych spraw nie ma. Tu mnie trochę to martwi. Wiecie, ja nawet myślałem, żeby jeszcze jedną wybudować ciepłownię. Na przykład tutaj, żeby ona szła i tutaj ogrzewała ich. Bo ja nie wiem, czy za mało tego jest. Powiem wam, że niby zrobiłem dużą ciepłownię, ale te węzły nie dają rady. One są jakieś za słabe, dlatego tutaj... Chociaż niby tu też powinno być cieplej, ale dobra, przynajmniej nie ma jeszcze tych śmierci dzieci jakoś i tak dalej. Są 4 niby. Ktoś tam nam padł, ale nie jest źle. Rośnie ogólnie liczba mieszkańców. No i się skończy, mamy styczeń, to jak przetrwamy tą zimę, to już będzie cacy. No i dobra, zastanówmy się, bo widzę, że w miarę sytuacja, jeszcze sprawdzę tylko węgiel czy jest, bo tutaj to moje sprawdzanie może być troszkę takie, no, na domiar, że tak powiem. Dobra, ci jeżdżą, tu węgiel się raczej nie skończy. Tutaj im, wiecie co, zakupię jeszcze, żebym mógł ze spokojem, tylko nie automatycznie, tylko... Okej. Dobra, jest git. I tutaj tak samo, tutaj nie powinno być... O, im się zaraz skończyło, patrzcie. Dziwna sprawa. No myślałem tutaj właśnie, jakbyśmy to rozplanowali z tymi polami. Maksymalna produkcja na dzień.
Jak to tu wygląda? Z tymi płodami rolnymi, czy w ogóle nam się to opłaca? No bo płody rolne 20 kosztują. Żywność. No żywność jest o wiele bardziej opłacalna. Tylko jakby tu to zrobić? Takie są duże te. Byśmy mogli tych pól zrobić naprawdę dużo. No bo kołchoz, on wymaga prądu. A nie mam jak z drugiej strony zrobić z tym prądem tutaj, bo no tak jak tutaj zrobiłem, nie? Nie dało się. No chyba że kołchoz byśmy tutaj zrobili. Tylko też już wydaje mi się, że on zacznie być problem z prądem. Jak tu już nie starcza, to na to też nie. Choroba, no. Jakby by to zrobić? Jakby to zrobić? No bo bez maszyn to nie ma jak. Potrzebujemy tych maszyn. Chociaż kurde, zobaczcie w sumie ile ten tego prądu. Tu dużo potrzeba? Maksymalna moc chwilowa 62. Niby dużo. Dobra, weźmiemy sobie taki średni kołchoz. Weźmiemy sobie go, zbudujemy. Na przykład tutaj. Tylko tak, znowu czym dalej jego zrobimy, tym będą musiały te maszyny jeździć. A one mega wolno jeżdżą, nie? No właśnie. Także tu w ogóle to się rozciąga tutaj. A jak z prądem? Właśnie, my możemy w ogóle teraz zrobić jakieś alternatywy, że tak powiem. Jest ta elektryczność. Elektrownia słoneczna. Tylko czy to nam tyle starczy? To jest moje pytanie. Tu niby są takie malutkie, ale czy to nam też by starczyło? To nie wiem. Co tam się dzieje? Znowu problemy z zasilaniem. Ajajaj, to za ludzie. Jak tam w ogóle coś to ubeki sprawdziły? A, nieznane po prostu jest. Ale po statystykach, no 26, także spoko.
Okej. Leci nam liczba ludności, czy nie? Nie, jest okej, jest tak na plusie. Niech topnieje ten śnieg jak najszybciej, bo to też wstrzymuje nam wszystkie dostawy z węglem. Ja muszę na to dbać, bo tutaj tak samo widzę, jak tu pracownicy są, fajnie. No teraz na przykład jest minus 17, no to no <laughs> jest problem. W ogóle też jeszcze jest taka sprawa, że te budynki, co ja tutaj wybudowałem, to one mają jakość mieszkań 80. Co nie jest za dobrze. Ale no są jakieś, pamiętam, co mają, co nie wiem, czy 89, 50, czy to jest najwięcej. Tu jest, o, 96. To jest moim zdaniem jak najbardziej w porządku. Te mają już 90. A małe domeczki? 93, no na przykład taki, no tylko że 12 robotników, no to kurde. Tak to wiecie, w takich domeczkach to mają lepszy. Tak samo ci, no mało, mało, mało trochę tego. Trudno, zobaczymy. Niech leci to. Ależmy hajsu widzę mamy, ładnie, naprawdę. No i tak, tu nie pociągnę tego, bym musiał tam otworzyć osobną elektrownię. No i właściwie, kurde, dałoby się to zrobić, tylko no to jest kolejny wydatek, nie? Nie będę 300 tysięcy na pewno wydawał. Możemy zrobić niby taki basic. Tak to wygląda. Tylko to też kosztuje dosyć sporo. No i tylko co to jest to 18, nie? To jest za mało moim zdaniem. Nie wiem, powiem wam, że jeszcze chyba się z tym wstrzymam. Chciałem budować tą farmę, ale... Chyba że macie jakieś też pomysły, możecie śmiało pisać. Gorzelnie. Tak samo wszystko z tym. Zagroda. Też to potrzebuję, wszędzie potrzebujemy prądu, no. Ajajajaj, w ogóle dziś osobno powinno się też wybudować tutaj kolejne miasteczko, bo zaczyna mi ta wyspa, widzicie, tu już mamy tereny, tutaj wiem, że będziemy musieli mieć ropę. O, tu jest ta ropa. Przy tym tu wybrzeżu. Węgiel też tutaj jest z tej strony, to też kusi. Może tutaj coś zrobimy, kurczę. Jakąś taką odnogę. Fajne jest też, odkryłem to. To pokazuje, gdzie tutaj mega są góry i w ogóle Trzeba by było gdzieś tutaj to budować. No i tak wiecie, tu jest dosyć duże zanieczyszczenie. Albo tutaj możemy, patrzcie, tu jest w ogóle taki płaściutki teren. Tu nie powinno być problemu, bo no tutaj byśmy zrobili po prostu most. I by też tutaj fajnie by to wyglądało. Nie wiem, czy coś tu jest. Tu jest żelazo w ogóle. No. Tylko tutaj byśmy musieli... Właśnie patrzę. Bo my do Amerykanów nic nie wysyłamy, że tak powiem. No właśnie tutaj też jakie góry były, to wykorzystałem i tak tu się jakoś przebiłem. O, ja cię kręcę, co jest? O, no właśnie, się dziwię. Nie, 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 musimy kupić im tu, bo... O, w mordę. No. To gdzie to jest? Okej. Też tak nie może być, no. Ale dobra, już mija to, więc no spokojnie. Bo mówię, zastanawiam się i wtedy byśmy zrobili tą elektrownię też gdzieś tak dalej. Tylko byśmy już zrobili tą elektrownię, myślę, taką naprawdę solidną. No bo jeśli taka duża... Gdzie ona jest? Taka duża nie starcza, a ona wytwarza 1400. No to ta za milion. No w ogóle ja, jakie zanieczyszczenie środowiska. No to ta moim zdaniem będzie tu naprawdę efekt zrobiła, nie? Mega jest taka wielka. No jest 10 razy lepsza, no albo tą zrobić, no. Ale z drugiej strony, jak będzie się to ciągnęło z tego, to jedną, wiecie, taką stawiacie, to ona widzę, że z lat 50. jest. No bo tak to, no mówię. Jeszcze jest jakaś gazowa. Ale gazowa daje ile ciepła? 1000 też. Ona na ropę jest. O, na ropę też spoko. No zobaczymy, tylko no mówię, to są jakieś mega koszta w ogóle. Milion? No to kurde, my jeszcze tyle nie zarabiamy. Także no. Tutaj dobrze, mamy 350, wiecie co, no niech oni płyną, spłacimy chociaż ten kredyt. Będzie z bani. I mamy 400, możemy już w sumie im to spłacić. 405 tysięcy. Okej. No, nawet za dużo dałem im. Także spoczko, powinno to minąć.
Pozostały czas, oprocentowanie, nie wiem, czy to zniknie mi. Niby, że spłacono więcej. Dziwne. Kwota w ciągu 30. Dobra, nie wiem, ja to wpiszę to 482, ale... No. Powinno mi to zniknąć. Okej. Nie wiem, dziwne, powiem wam. Nie czaję troszkę te... Wtedy to żeśmy też spłacili, to minęło po jakimś czasie, ale... No i za turystykę też można by było się wziąć i chciałem w ogóle, mówię, budować te miasta już własnoręcznie, czyli po prostu przy budowie, trzeba by będzie to zbudować, już wam pokazuję z tymi rzeczami tu. Cementownie i tak dalej. Bo żwirek, inne takie rzeczy, no to my sobie na luzie to zrobimy, no. Tak samo węgiel. Nie powinno być z tym problemu. Szczególnie, że to są takie rzeczy, że możemy sobie zbudować no plac po prostu, czy tam no nie powinno, mówię, jakoś to wadzić. Nawet widzę, że jest fabryka materiałów wybuchowych, wow. Fajne też są biuro budowy z helikopterem. Też to jest super sprawa. No na razie mówię, chyba skupimy się, mamy to spłacone, więc skupimy się na otwarciu tego, tak mi się wydaje. Jak to w ogóle zadziała, no bo to chciałem, żeby też sobie tak swobodnie chodziło. To jeszcze też potrzebujemy trochę kasy, no bo sama ta droga, z tego co pamiętam, to kosztowała od groma. No nie mogę sprawdzić, ale most już 100 ponad koła, więc no. I żeby zrobić gdzieś na przykład tą elektrownię daleko, postawić właśnie jakieś takie małe, nawet takie domki, czy żeby one, chodzi mi o to, żeby same się ogrzewały, nie? I wtedy zawsze trochę mniej tych problemów. Tu znowu jakieś widzę jajka. Ale dobra, jest ok. Także no, dzisiaj taki <laughs> odcinek, powiem wam, że po prostu przeczekania trochę bardziej tej zimy. Tak wyszło. Mówię, z tą farmą zrobiłbym to, ale potrzebujemy połączyć ten prąd, żeby, mówię, być niezależnym, bo tutaj są jaja. No i co, jeśli się podobało, możecie zostawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już z budowy kolejnego jakiegoś miasteczka. Także trzymajcie się. Hejka.